Hmm. Dzień dobry. Dzień dobry. Witam Was na kanale. Taki troszkę niecodzienny widok, właśnie wstaję powoli. Godzinka ósma trzydzieści. Jasno już się robi na dworzu. Ale pogoda niestety nie sprzyja. Nie sprzyja dlatego, że wieje. Wczoraj dostaliśmy alerty. No i co? Pora zbierać się z tego wyra. I zaczynamy nowy dzień. Także dzień dobry jeszcze raz. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was jeszcze raz w kuchni. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was jeszcze raz z kuchni. Jak to przeminęło? Witam już w lutym, w nowym miesiącu. Witam Was e, z rana. Już ósma przywitać tak. Nie codziennie właśnie czekam na mm, kawę. Zrobiłam sobie śniadanko, ale to nie będę wam pokazywała, bo ja nie, nie jem wiele. A na drugie śniadanie mam skyra, więc sobie od razu wyjmę. Tylko wypiję go jak wrócę, bo będę szła ze śmieciami i yy, po chlebek.
Oj, tutaj się nawylatywało. No i witam was. I znowu była wiosna. Nie ma wiosny. Przed chwilą się jedna z was pisała mi, no, żebym się w końcu doczekała tej upragnionej wiosny. Nawet nie wiesz, jak bardzo bym chciała się y, doczekać tej upragnionej wiosny, bo mam takie fajne plany z narzeczonym, żeby pojeździć rowerem. No ale co? Jeszcze nie teraz. Mm. Wieje. Wieje z rana, dostaliśmy wczoraj alerty. No i dzisiaj pokażę wam trochę, jak wygląda ta moja codzienność, co robię tak z rana i później. Tak pomyślałam trochę inaczej dla urozmaicenia i zaraz będzie mi się woda gotowała. Jak zawsze muszę wylać trochę. Dobra. No to ci, którzy też zaczynają śniadanko, życzę smacznego. Ja idę szamać i widzimy się później. Yy, dobra, teraz będę sobie yy, ściągać Ta bluza od tej ala piżamki po domu mi się tak przekręca i nie mogę jej tak wiecie ujarzmić. No ale jakoś staram się, żeby nie wyglądać jak play. <laughs> Dobra. To ja idę z tym dziadem do łazienki.
A witajcie znowu. O dobra, jestem już. Musiałam trochę powalczyć ze statywem. Teraz sobie po... Ale pachnie, wiecie, dostaliśmy takie fajne kapsułki e, Ariela bodajże. I one tak pachną, że normalnie chyba zacznę prać w kapsułkach. Mam wrażenie, że te ciuchy są bardziej doprane. No i... Mm, no mówię wam. Czekajcie sobie tu rozdzielę. I tak wygląda moja codzienność, jeśli mam pranie do ogarnięcia, to sobie ściągam. No ale tu nie będę wam dokładnie tego chyba widoku nie chcecie oglądać. Ale normalnie ach, te kapsułki Ariel. Czekajcie, pokażę wam. No i tu są te, my dostaliśmy je od kolegi, który jeździ do Niemiec. Także wow. Mm. I one wyglądają tak. Po prostu taką kapsułkę sobie wrzucacie do bębna bezpośrednio. I naprawdę wystarczy jedna i to wow. Także takie kapsułki. Bardzo wam polecam, fajne są. I naprawdę mam wrażenie, że pranie lepiej dopierają. Słuchajcie. No i tak właśnie, jeśli nie mam nic takiego do um, robienia, w sensie jak mam pranie, to mam trochę więcej roboty i zawsze jak tam wam mówię, że porobiłam trochę roboty, no to znaczy, że było pranie <laughs> do poskładania e, i do zdjęcia.
Także to wygląda tak u mnie. U mnie moje poranki nie różnią się ym, ym, niczym, bo no ja niestety nie pracuję. Przeważnie większość wygląda tak samo, że wstaję, tak jak dzisiaj, robię kanapki, śniadanko, zaraz sobie lek wezmę, yy, robię sobie śniadanko, yy, myję naczynia, jeśli zostają, bo czasami mi się nie chce <laughs> na bieżąco, ale czasami też się nazbierają po kolacji, ja się na to pomyję. Dzisiaj na obiad mielone, czyli na stały repertuar, <laughs> bo my bardzo lubimy mielone, chociaż powinnam zmienić ten repertuar, bo trochę nudny się robi. Także już mam pranie poskładane. Idę, przepraszam, je poukładać, wezmę leki, ogarnę śmieci i będę szła ze śmieciami i muszę kupić chlebki, bo na dzisiaj i na jutro nie będziemy mieli. Wczoraj kupiłam coś do chleba, a dzisiaj yy, będziemy to zajadać po prostu. I, i ostatnio wam pokazywałam właśnie, jak były te promocje, że yy, są skyry do picia, a ja jeszcze nie piłam, no to spróbowałam u mamy inny smak, chyba truskawkowy był. Teraz mam taki. Powiem wam, że bardzo y, dobry, tylko że niestety słodki. Mama twierdzi, że to jest niezdrowe, bo jest, ma dużo cukru, ale no wiecie, no czasami tam jako drugie śniadanie można y, się napić, więc y, dzisiaj na drugie śniadanie wleci skyrek zamiast jogurtu, bo ja mam jeszcze jogurty skyry. Ja kupuję przeważnie te z Biedronki albo w delikatesach w centrum jeszcze są takie fajne, co mają pod spodem owoce takie. Dobra, ja się rozłączam i później jeszcze się odezwę. Okej, no i e, chwila odpoczynku. E, muszę ogarnąć sobie e, pamięć, e, przegrać e, zaraz e, z karty na laptopa, bo mi już trochę jęczy, że Pamięć zajętą mam, więc chyba wszystkie wideo sobie y, poprzegrywam. Y, no i ja y, tutaj odpocznę. I zaraz podłogi. No i wezmę się za tego laptopa. Yy, nie będę już wam pokazywała, jak myję podłogi, no bo wszyscy wiedzą. Trochę się zmęczyłam, więc yy, ogarnę i będę miała obiad. No i tak wygląda moja codzienność, jeśli mam jakieś porządki, yy, jeśli mam coś do zrobienia. Tak jak mówiłam, każdy mój poranek wygląda tak samo zaraz po wstaniu, także yy, nic ciekawego, ale postanowiłam pokazać co innego, także do usłyszenia za chwilę. No i dobrze. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Dzisiaj troszeczkę e, wcześniej się z wami pożegnam. E, oczywiście proszę o kciuki do góry. E, będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniesz ze mną na dłużej. E, o subskrypcję. E, dzisiaj pokazałam wam taką moją codzienną rutynę, co robię mm, do południa. E, także e, to by było na tyle i muszę poczekać do wypłaty, bo zaczyna mi się robić z pamięcią niefajnie. Nie wiem, czy nie kupić sobie y, dysku przenośnego. Będę musiała zejść do Media Expert kupić chociaż pięćset giga, bo słabo to widzę. No i wywalić yy, filmików szkoda. No bo to jednak praca. Usunę na pewno te, które nie będą potrzebne. No ale wiecie, jak to jest. Do telefonu też większą pamięć będę musiała ogarnąć. Także mm, to tyle. Dziękuję, że jesteście, że przychodzicie do mnie powoli. Ja na dzisiaj będę odpoczywała, bo tu posprzątałam. I jedną wam dam radę, jeśli macie fajnie wyprane yy, koce. To ja dzisiaj zrobiłam tak fajnie, że pościeliłam łóżko, ten koc na łóżko położyłam, otworzyłam okno, tak pięknie mi pachniało, roznosił się zapach od tych kapsułek, że nadal czuć, jakby y, tutaj wiecie, y, coś pięknie pachnie. Także na dzisiaj to by było tyle, jeśli chodzi o vloga. I taka moja mała polecajka. Y, otwierajcie okna, y, jak macie świeżo wypraną pościel.
Wtedy naprawdę pięknie po porządkach ten zapach się roznosi idealnie. Jeszcze raz dziękuję pięknie osobom, które przybywają. Zachęcam do pozostania dłużej. Proszę o kciuki do góry, subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym filmie, czyli jutro. Pa!